Wojewódzki i Figurski w dobrej formie od rana.
Halo?
Dzień dobry panu, Warzydrąg się kłania.
Dobry.
Szukam tej osoby, która szukała pracy.
Tak.
Proszę pana, więc my w tej chwili formujemy biuro poselskie posła Pawła Rabczewskiego. Pan może być tutaj zaskoczony, ponieważ pan Paweł Rabczewski jest uznanym mistrzem kulturystycznym. Rwał sztangę w 76 roku, zdobywając wicemistrzostwo.
Nie, ja też chodzę na kulturystykę.
O, to się świetnie składa.
Czyli jest pan umięśnioną osobą.
Proszę pana, ja panu powiem, jakie byłyby oczekiwania.
No tak.
Musiałby pan odbierać telefony i faksy. Odbierając telefon, musiałby pan mówić dwa hasła. Niech pan teraz spróbuje powtórzyć, czy pana głos będzie dobrze brzmiał. Pierwsze hasło brzmi: Polska to ciężar, dam radę. Proszę powtórzyć.
Polska to ciężar, dam radę.
Okej.
Hasło drugie, 100% mięsień, 100% Polska.
100% mięsie, 100% Polska.
Dobrze, i każdą rozmowę, jak będzie pan kończył, kończy hasłem siła. Proszę powiedzieć teraz siła.
Siła.
Dobrze.
Dobrze, proszę pana, jak ma pan na imię?
Hubert.
Panie Hubercie, to my rozłączymy się, zadzwonimy za chwilę, dosłownie za 30 sekund. Jak pan odbierze telefon, proszę powiedzieć Polska to sztanga, dam radę.
Dobrze.
I pogadamy chwilę.
Dobra.
100% mięsień, 100% Polska.
Dobra.
To rozłączamy się i dzwonimy, dobrze? Halo?
Halo?
Witam serdecznie, czy to jest biuro poselskie?
Tak, biuro poselskie.
Hasło?
Hasło sztanga, dam radę.
Dobrze.
Hasło dwa?
Siła.
Nie, Polska to ciężar, dam radę.
A, Polska to ciężar narodu, no
A
Jeszcze raz.
tak.
ewentualnie 100% mięsień, 100% Polska.
Dobra. Dobrze.
Proszę pana, rozłączamy się i dzwonimy do pana jeszcze raz.
Nie mogę się doczekać. Pracuję w najlepszym radiu na świecie. Mamy już asystenta. Dobra.
Poczekaj.
Dzień dobry.
100% siła, 100% Polska. Biuro poselskie.
Nie, no proszę pana, pan wszystko pomylił.
Nie.
Miał być 100% mięsień, 100% Polska.
Znowu źle?
Nie, przepraszamy. Niestety nie jest pan przyjęty.
Pan się kompletnie nie nadaje, nie ma w tym siły.
Poranny Wojewódzki i Figurski. Poranny WF. Ćwiczę już od 8 do 10. Codziennie rano w ESKA Rock.
Więcej na www.eskarock.pl.